Cześć! Dzisiaj mam dla Was przykład z potęgowaniem. Mamy taki przykład, należy go uprościć tak, aby dostać x do jakiejś potęgi. Zaczniemy po kolei. Mamy jeden przez x do kwadratu. Tutaj skorzystamy sobie ze wzoru, uwaga, wjeżdżam z kartami wzorów, na ujemną potęgę. Tak, mamy jeden przez potęgi, czyli robimy z minusem. Z minusem, czyli mamy x do minus drugiej. Na dole mamy mnożenie, te same potęgi. Tutaj oczywiście w domyśle jest jeden, jeżeli nie ma potęgi, to znaczy, że jest x do pierwszej potęgi. Skorzystamy sobie z wzoru na mnożenie o tych samych podstawach, czyli dodawanie potęg. Będziemy mieć x do potęgi trzy plus jeden. Natomiast tutaj będziemy mieć x, bo jest potęgowanie i jeszcze raz potęgowanie, czyli mamy trzy razy trzy. To oczywiście też jest karta wzorów. To jest ten wzór. Tak? R razy S. Mnożenie jeszcze raz. Dobra. Teraz sobie to uproszczę. Tu mamy x do minus drugiej, x do czwartej razy x do dziewiątej. Ok. Teraz mogę sobie skorzystać ze wzoru na tu. Ze wzoru na odejmowanie, jeżeli mamy dzielenie o tej samej podstawie. Czyli będziemy mieć x minus dwa minus cztery razy x do dziewiątej. Mamy x do minus szóstej razy x do dziewiątej. Tak? Czyli mamy znowu mnożenie o tych samych podstawach. Mamy x minus sześć dodać dziewięć, czyli x do trzeciej.